Wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak, Konfederacja. Dzień dobry. Witam, panie marszałku. Jak pan się tutaj przepchnął? Elegancko. Panie marszałku. Panie marszałku, podatki. Wszyscy teraz chcą prostego systemu podatkowego. Wszyscy teraz mówią, że ma być łatwo, miło, nisko i przyjemnie. Pan w to wierzy? Że tak wszyscy nagle zapragnęli?
No wierzę, że chcą wygrać wybory prezydenckie i pewnie taka jest przyczyna, że to mówią. Natomiast ogólnie to ja myślę, że tak szczerze to wszyscy chcielibyśmy mieć dobry system podatkowy, tylko nie do końca.
Nie, oczywiście, żeby były niskie, żeby były proste, to tak.
Z reguły jest tak, że ci, którzy rządzą, nie do, nie do końca mają determinację, wiedzę albo pomysł, jak to osiągnąć.
No dobrze, a wy macie, bo y, jako żywo podatki to nie jest prerogatywa prezydencka.
Yy, jest w pewnym zakresie, na przykład wetowania wprowadzenia nowych podatków albo niekorzystnych zmian podatkowych.
Jaki?
No i to, co zapowiedział Sławomir Mentzen, czyli że może robić radę gabinetową, zapraszać członków rządu, po prostu rozmawiać z nimi, co, co robią. Moim zdaniem to jest niedoceniane. Mieliśmy taki format rozmów ludzi z rynku z Ministerstwem Finansów, mhm. który się nazywało Forum Podatkowe. Tak. Były też takie podfora typu Forum Cen Transferowych, Forum Akcyzowe. To wszystko zamarło. Po prostu minister finansów nie, nie chce rozmawiać z rynkiem i prezydent mógłby zaprosić do siebie, ale musiałby chcieć bardziej aktywną prezydenturę proponować.
Mógłby. No tak, tylko że to, co zapowiada Sławomir Mentzen, yy, może skończyć się przekonaniem wyborców, że prezydent, zakładam, że Sławomir Mentzen szedł do drugiej tury, został prezydentem, że prezydent jest y, takim już naprawdę potężnym hamulcowym, bo to, co proponuje...
A czemu hamulcowym, a nie motorem?
Sekundę. To, co proponuje Sławomir Mentzen, to jest, jeśli rząd nie będzie chciał współpracować, to będę zwoływał rady gabinetowe i będę wetował im wszystko. Dlatego, że...
No, ktoś ich powinien wziąć do galopu.
Dlatego, że do tej pory prezydent Duda tylko zapowiadał wetowanie wszystkiego, a tak naprawdę nie wetuje wszystkiego, tylko różne rzeczy, które mu nie pasują.
Prezydent Duda nawet nie zapowiadał wetowania wszystkiego. To jest moim zdaniem narracja, która błąka się gdzieś po korytarzach obecnej koalicji rządzącej, że oni nie mogą, bo prezydent, ale w wielu przypadkach nawet nie przetestowali, nie uchwalając odpowiednich ustaw i nie wysyłając do prezydenta, sprawdzając, czy się zderzą z wetem. Moim zdaniem prezydent ma podejście takie, że nie wetuje prawie niczego. Niezależnie, czy rządził PiS, czy Platforma. No, liczba tych ustaw jest naprawdę niewielka, które zawetował. Natomiast moim zdaniem problem jest to, że w polskiej polityce brakuje ośrodka z inicjatywą. W rządzie brak koordynacji. Słyszałem, co pani mówiła wcześniej w przeglądzie prasy o tej sprawie podatkowej. No przecież to jest kompromitacja, że oni ze sobą w rządzie nie rozmawiają, że, że nie mają jakiejś agendy.
Jest.
Ja na to zwracam uwagę od momentu, kiedy umowę koalicyjną przeczytałem, że tam w ogóle nie ma istotnych rzeczy, co oni właściwie będą robić jako ten rząd. I to jest dobry przykład. A wpisanie tego w kontekst tego konfliktu, sprzeczki na linii polsko-amerykańskiej, negocjacji ukraińskiej, to czysta głupota. I potrzeba po prostu jakiegoś motoru w tej polityce.
No dobrze, ale
Jeżeli motor nie jest w stanie wykształcić się w rządzie, ani w parlamencie, to dlaczego nie w Pałacu Prezydenckim? No ktoś w tym państwie musi przejmować inicjatywę. Nie, nie, nie róbmy oskarżenia z tego, że na scenie politycznej pojawiają się politycy, którzy mówią, że będziemy używać narzędzi, które daje nam konstytucja.
dlatego, że, że prezydent może... To ja nie robię oskarżenia.
Rada Gabinetowa to nie jest wymysł Sławomira Mentzena, to jest narzędzie konstytucyjne, podobnie jak inicjatywa ustawodawcza.
Panie marszałku, panie marszałku, ja nie robię z tego zarzutu, tylko wiem, jak to się kończy. Jeżeli jest sprawny I tu, tu, tu jest pewna wątpliwość i zastrzeżenie. Narracyjnie rząd, czy większość sejmowa, jest w stanie z wet prezydenta, czy z takiego działania prezydenta zrobić broń, która w prezydenta uderza. Dlatego, że właśnie jest hamulcowym, nie, nie zgadza się na zmiany, nie zgadza się na reformy, nic nie możemy zrobić, wtrąca nam się w rzeczy, które nie są w jego zakresie.
Mhm. Mhm.
I to, to bardzo łatwo tę narrację zbudować i tak naprawdę on będzie siedział w pałacu i wetował, co popadnie, a oni będą siedzieli na Krako- w alejach i będą nic nie robili, bo uznają, że nie mogą.
No jest też możliwy pozytywny scenariusz, że panowie, może i panie zaczną ze sobą normalnie rozmawiać, współpracować, posuwać sprawy do przodu, rywalizować na to, kto wykaże inicjatywę w których sprawach.
Hmm.
Dlaczego, dlaczego tak na to nie spojrzeć? No? Dajmy, dajmy sobie szansę, że będziemy pozytywnie zaskoczeni. Oczywiście sprawy mogą, sprawy zawsze mogą pójść źle, prawda?
<laughs> Nie, oczywiście, dajmy sobie szansę.
Tam, gdzie są ludzie, tam konflikty. Natomiast yy, ja bym się nie bał. To moim zdaniem jest jeden z mniejszych problemów, jakie mamy.
Podatek cyfrowy, o którym pan wspomniał, wy jesteście za?
My nie jesteśmy za wprowadzaniem nowych podatków, natomiast jesteśmy za tym, żeby międzynarodowe koncerny, które operują w Polsce, płaciły podatki. One co do zasady powinny płacić podatek dochodowy, ale regulacje są takie, że da się przy pomocy paru mniej lub bardziej prostych czy skomplikowanych ruchów nie wykazywać tu dochodu, na przykład tak jak Facebook wykazywać go w Irlandii, tak?
Mhm. Mhm.
I uważam, że w tym zakresie nasze państwo powinno mieć jakieś środki zaradcze. Jeżeli nie jesteśmy w stanie wyegzekwować podatku dochodowego od wielkich koncernów, być może powinien to być podatek cyfrowy, być może jakiś inny, nie wiem, nie postuluję tego, żeby było jasne, bo zaraz będzie afera. Bosak postuluje nowy podatek, nie chcę nowych podatków, natomiast nie chcę też, nie chcę też, nie chcę też międzynarodowych korporacji, które traktują nas jak owce do strzyżenia i na przykład przejęły znaczną część rynku reklamowego, co się zdarzyło na rynku medialnym, co pani redaktor zapewne doskonale wie, że duża część przychodów z mediów konwencjonalnych przepłynęła do platform internetowych.
No on będzie nowy. Jakby pan na to nie patrzył, będzie nowy. Prawda?
Platformy za nic nie biorą odpowiedzialności, mówią, my jesteśmy platformy, nie jesteśmy redakcjami. My to właśnie za nic nie odpowiadamy, tylko za to, żeby tam się dało coś klikać, tak? Ale rynek reklamowy sobie przejęli, no i te dochody wykazują właśnie poza granicami, nie chcą tu płacić podatku dochodowego. Tak nie powinno być.
Czyli Bosak jest za nowym podatkiem.
Tego nie powiedziałem.
<laughs>
Natomiast moim zdaniem, tak jak wyskoczył wicepremier Gawkowski, to jest idealny sposób, żeby tego nigdy nie zrobić.
Bo?
No bo mu nie chodziło o wprowadzenie podatku, jakby mu chodziło, to by ten podatek napisał. Mu chodziło o wrzucenie grafiki na X, gdzie będzie szaro-czarna twarz Elona Muska, demonicznego Elona Muska, który jest złym bohaterem.
No trochę demoniczny jest.
Teraz to wyrasta stan takiego George'a Sorosa dla, na lewicy, tak?
No, ale trochę jest.
My na prawicy George'a Sorosa się boimy, a lewica się będzie bała Elona Muska.
No nie ma pan... Nie ma pan, nie ma pan takiego y, poczucia, że mamy do czynienia z y, geniuszem zła, jak w komiksach trochę, że jest...
Ojej, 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 ale proszę powiedzieć, no, po pierwsze obronił wolność słowa na X-ie, na wcześniej Twitterze.
No nie, no nie, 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 nie.
No już była taka cenzura nieznośna, pani redaktor, pani musiała to widzieć.
Ale to, co on robi, to jest cenzura à rebours. To jest po prostu, on cenzuruje inne rzeczy w tej chwili.
Ja tego nie, nie widzę i nie doświadczyłem.
Ja wiem, ale ja doskonale wiem, panie marszałku.
No to mamy teraz tak.
Akurat was nie cenzuruję.
Mamy pluralizm niezadowolenia. My jesteśmy niezadowoleni z Facebooka, wy jesteście niezadowoleni z Xa, natomiast jest ważniejsza dla nas sprawa związana z bezpieczeństwem. Znaczy, jeżeli on ma rację, że Ukraina by już padła, gdyby nie te jego Starlinki, no to uważam, że wszyscy, łącznie z lewicą, no powinni jednak być mu wdzięczni. Nie mówię, że powinni powiedzieć, jak to teraz prezydent Trump powiedział, że you should say thank you.
No.
Natomiast tak Naprawdę, no to co napisał minister Sikorski, obawiam się, że, że może być tak, że nie ma alternatywy dla tych Starlinków.
No ale panie, panie marszałku, co on napisał? Ale co on napisał? On napisał, to my za nie płacimy.
Nie będę wchodził w wyliczenia części kosztów, bo się z tych wpisów dowiedziałem ile. Uważam, że powinna być transparentność w zakresie polskiej pomocy, a nie, że jak się któryś polityk w Polski wkurzy, to dopiero coś wypapla. Albo jak chce się pochwalić do zagranicznej gazety, to wtedy coś wypapla. Przecież o tym, ile czołgów oddaliśmy, dowiedzieliśmy się z zagranicznych forów gazet.
To prawda.
A teraz się ze sprzeczki z Elonem Muskiem, między Sikorskim a Elonem Muskiem dowiedzieliśmy, że wydajemy ponad dwieście milionów złotych rocznie na Starlinki dla Ukrainy. Wcześniej były plotki, że Orlen za to płaci. Pytanie, czy to się sumuje, co Orlen płacił i co Ministerstwo Cyfryzacji, czy to się odejmuje.
Nie, to się nie sumuje, to jest...
<laughs> Fajnie, jakbyśmy jakiś raport w parlamencie dostali. Państwo jako dziennikarze też powinni na to naciskać, tak sądzę.
No, tak.
Natomiast wracając, obawiam się, że może być prawdą, że nie ma w tej chwili substytutu dla tej jego usługi. To wynika z...
Ale za chwilę będzie, bo Francuzi nad tym pracują, mówią, za dwa miesiące będą, będą nasze.
No, zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Życzę Francuzom powodzenia, w ogóle wszystkim życzę powodzenia.
O, jak, <laughs> jaki pan życzliwy, panie marszałku.
A szczególnie chciałbym, żebyśmy mieli swoje satelity, swoją komunikację, żebyśmy nie byli uzależnieni albo od Muska, albo od Francuzów, tak? Natomiast y, robienie z niego geniusza zła w sytuacji, kiedy rzeczywiście znacznie pomógł tej Ukrainie, no jest moim zdaniem po prostu jakimś takim zacietrzewieniem.
Panie marszałku, to jest, znaczy, tak typowego konfliktu interesów, jak ma Elon Musk w tej chwili, to ja dawno nie widziałam. Ponad sto...
No bo to pierwszy w amerykańskiej polityce.
No, no nie pierwszy, w ogóle nie w polityce, nie pierwszy.
Tam co drugi siedzi w biznesie, jedną albo dwoma nogami.
No tylko, że, tylko, że on ma, y, y, on dostał dotację na osiemnaście miliardów.
Mhm.
A w tej chwili obcina programy na y, dokarmianie dzieci. Znaczy, nie widzi pan tutaj jakiegoś szaleństwa?
No obcina też programy jakieś tam y, inkluzywnościowe, L G B T-owe i tak dalej.
Czyli ponieważ obcina tamte, to dobrze, że obcina...
Y, y, obcina finansowanie lewackiej propagandy w Polsce, którą Amerykanie nie wiadomo po co finansowali. No, nie potrzebujemy tego. Także robi pewnie rzeczy i dobre i, i dyskusyjne jednocześnie, ale przede wszystkim to nie jest nasza sprawa. Amerykanie zdecydowali, y, no właśnie nie.
No trochę jest. Trochę jest. Sam pan powiedział, gdyby nie jego Starlinki, to by Ukraina padła.
Znaczy w tym aspekcie, gdzie nas to dotyczy, w tym aspekcie, gdzie nas to dotyczy, czyli obcinanie lewicowej propagandy w Europie Środkowej i Wschodniej, czy wspieranie Ukrainy, to jego działania moim zdaniem są pozytywne.
To tutaj jest, a tam nie jest. Okej, dobra.
Natomiast Amerykanie, no, no tam są ci płaczący Amerykanie, co ich teraz zwalniają, bo każą im chodzić do pracy. Ja rozumiem, że establishment demokratyczny się przyzwyczaił, że bierze pensję i nie chodzi do pracy.
Panie marszałku. Panie marszałku, najbardziej płaczący zawsze jest republikański biały mężczyzna, którego obraża wszystko. To jest tak, którego obraża wszystko.
Tak? Nie wydaje mi się.
Obrażają go geje, obrażają go kobiety na wysokich stanowiskach, obrażają je go...
Nie wydaje mi się. Jak oglądam filmy z internetowych sprzeczek na amerykańskich ulicach, to ci najbardziej rozwrzeszczani to wyglądają bardziej jak jakaś taka subkultura.
No właśnie, a widzi pan, a mnie, a mnie wy, wyświetlają inne, inne filmy.
A nie jak... A nie tak jak ja.
Znaczy bardziej wyglądają jak ja, tak?
<laughs> Pani redaktor wygląda bardzo konserwatywnie.
Panie marszałku, bardzo konserwatywnie.
Dzisiaj.
Dzień dobry. Konserwatywka. Panie marszałku, mentzen w, kamp- w kampanii wyborczej idzie bardzo ostro do przodu, tylko y, dwa, dwa lata temu nawet, o ja to, i, właśnie, skąd się biorą te filmiki z biegającym Mentzenem, bo ja miałam pana o to zapytać.
Nawet biegnie do przodu.
Co chwila mi się wyświetla, i to nie jest jeden filmik, bo czasami biegnie w dzień, czasami biegnie w nocy, czasami biegnie wieczorem.
Mamy zalew, mamy... Mamy...
Dlaczego on biega?
Bo on cały dzień się z ludźmi spotyka.
On zapowiedział chyba na ten weekend siedem spotkań. W jeden, w jeden dzień robi siedem spotkań.
I, ale na piechotę tam idzie? Musi tam biec? Czy...
Nie, jakby biegł od miasta do miasta, to by nie dał rady. Natomiast <laughs> jeżeli dobrze rozumiem, to biegnie do samochodu, żeby jechać na następne spotkanie.
Aha.
Wypuścił nowy odcinek swojego podcastu Mentzen Grilluje i na końcu jest dłuższy, więc na końcu wyjaśnia, dokąd biegnie.
Biegnie. Okej, dobrze, to ja muszę sobie to zobaczyć, przepraszam.
Niestety zacząłem słuchać wczoraj wieczorem i nie zdążyłem dojść do końca jeszcze.
Ja też nie, nie zdążyłam w ogóle zobaczyć, więc zobaczę i Państwu opowiem, dlaczego Mentzen biega. Panie marszałku, yy, tylko że dwa lata temu też w lipcu, sierpniu, przed wyborami mieliście poparcie sięgające do siedemnastu osiemnastu punktów.
Ojej.
Skończyli, no naprawdę, tak było.
Im więcej lat, tym wyższe sondaże.
Tak?
Nie no, nie, było kilkanaście, ale siedemnaście nie, nie było.
Nie było tam siedemnastu? Nie było siedemnastu?
No, ale tak mi się wydaje, że nie było. Nie spierajmy się, bo to nie ma w tej chwili znaczenia.
Dobra, nie ma, nie ma znaczenia. Wysoko było. W wyborach było niżej.
Było wysoko, wynik był niższy, tak.
Tak.
No, obawiamy się, że może być podobnie, dlatego studzimy nastroje i nie chełpimy się tym. Jeden czy dwa sondaże, w których Sławomir Mentzen wypadł lepiej niż Karol Nawrocki, nie oznaczają jeszcze, że Sławomir Mentzen wyprzedził Karola Nawrockiego.
Prezes Kaczyński mówi, że to są, że to jest spisek oraz manipulacja. Wszystkie te sondaże, w którym Mentzen wyprzedza Nawrockiego.
Pytanie tylko, czyj spisek?
Ja mam.
Bo jeżeli, bo jeżeli y, kandydata, to Sławomir Mentzen wprost we swoich wypowiedziach przy tym ostrzegał, jeżeli się kandydata przewartościuje, a później wynik będzie niższy, mhm. no to może powodować pewne takie tąpnięcie morale wśród wyborców i tak dalej, to to może być coś wymierzone w nas. My potrzebujemy trendu wzrostowego, nie potrzebujemy przewartościowania sondażowego.
Mhm.
Apel do mediów, do sondażowni, nie zawyżajcie nam sondaży, publikujcie prawdziwe, a my będziemy cierpliwie powoli iść do przodu.
No dobrze, czyli to wierzy pan w to, że już wierzy, dobrze.
I wyprzedzimy PiS. I wyprzedzimy P O.
Wierzy pan w to, że już wyprzedził Nawrockiego, czy że ta fala wzrostowa jest, ale jeszcze nie aż tak duża, jeszcze go nie wyniosła tak wysoko?
Znaczy profesjonaliści patrzą na średnią sondażową i wydaje mi się, że sondaże, w których wyprzedził, były ze dwa, a tych, w których nie wyprzedził, jest chyba większość.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że jakby nie, to nie jest moja główna pasja śledzenie każdego nowego odczytu sondażowego, mamy od tego sztab, oni tam analizują takie rzeczy, natomiast w średniej sondażowej wydaje mi się, że, że Karol Nawrocki jest kilka punktów wcześniej. Natomiast bardzo wyraźnie Sławomir Mentzen goni, goni i to jest duże zaskoczenie dla wszystkich, że kandydat, który nie był brany pod uwagę jako pretendent do drugiej tury, który może być w drugiej turze, a najciekawsze jest to, że podobno jedna z redakcji zrobiła badanie pod kątem drugiej tury pomiędzy Karolem Nawrockim, Rafałem Trzaskowskim i Sławomirem Mentzenem i Rafałem Trzaskowskim i go nie opublikowała, ponieważ wyszło, że Sławomir Mentzen łatwiej by wygrał z Trzaskowskim niż Nawrockim.
Ale widzicie ten przepływ, ale widzicie... Ale to jest logiczne. To nie, nawet nie trzeba mieć badań specjalnie, żeby, żeby to było logiczne, dlatego że Mentzen dostaje wszystkie głosy Nawrockiego i wszystkie swoje, a Nawrocki dostaje tylko część głosów Mentzena, więc to jakby logicznie się rozkłada.
Mi się też tak wydaje. Mi się też tak wydaje. Część głosów.
Panie marszałku, pan jakoś będzie mocniej wspierał Sławomira Mentzena w tej kampanii?
W wymiarze proporcjonalnym do zainteresowania sztabu i kandydata.
A mógłby pan rozwinąć tę wypowiedź?
No tak, tak. Jeżeli będę proszony, żeby bardziej być obecny w kampanii, to jestem do dyspozycji. Natomiast to musi być kampania Sławomira Mentzena. Bo ja rozumiem, że pani redaktor nawiązuje do tego, że po prostu nie jeżdżę ze Sławkiem po kraju na wszystkie spotkania, ani nawet na część.
Tak. Tak.
Na paru byłem, tam gdzie było mi blisko, albo tam, gdzie jest mój okręg wyborczy. Będę, zdaje się, że w następnym tygodniu na wszystkich spotkaniach na Podlasiu, to jest mój okręg wyborczy, więc traktuję to jako swój obowiązek i priorytet, żeby tam się pojawić.
Mhm.
Oczywiście byłem na konwencji, natomiast Sławek zafundował sobie prawdziwą orkę, jeżeli chodzi o te spotkania. Ja mam bardzo dużo obowiązków jako wicemarszałek, dużo spotykam się z ludźmi z różnych, najróżniejszych grup, branż, jeżdżę za granicę na konferencje sporo, więc musiałbym porzucić wszystkie obowiązki, żeby wejść w taki tryb kampanii, jak prowadzi Sławomir Mentzen, a to jest jego kampania wyborcza. To znaczy my nie chcemy, żeby wyborcy odbierali to jako powtórkę z dwudziestego trzeciego roku, gdzie jeździliśmy wspólnie. Wygłaszaliśmy przemówienia wszystkie razem na scenie i tak dalej.
Mhm.
To jest jego kampania wyborcza. Moja kampania wyborcza prezydencka była pięć lat temu, teraz jest Sławomira Mentzena kampania wyborcza. I jeżeli na finiszu będziemy widzieli, że na przykład moje silniejsze wejście w kampanię może jeszcze, że tak powiem, podbić wynik, zmobilizować ludzi, ja jestem do dyspozycji. Natomiast w tej chwili po prostu wydaje się, że idzie dobrze i Sławek złapał swój rytm, złapał swój styl.
Jest pan...
Moim zdaniem bardzo fajnie widać, że w tej kampanii też rozwinął się jako polityk. Jego przemówienie w, na wiecu w Bełchatowie było moim zdaniem najlepszym jego przemówieniem, jakie ja słyszałem. Może nie słyszałem wszystkich, ale bywamy przecież na tych konwencjach razem od siedmiu lat i moim zdaniem przemawiał naprawdę z mocą, z charyzmą.
W ogóle fajna konwencja to była.
Fajnie i oby do przodu.
Ale się pan rozpędził, panie marszałku, no nie przebije się tutaj. Panie marszałku, yy, pozbyliście się ludzi związanych z Grzegorzem Braunem. Yy, z, nie.
Nie sformułowałbym tego w ten sposób.
To jakby pan to sformułował? Podziękowaliśmy im. Czy, czy co?
Przede wszystkim, który fakt ma pani na myśli?
No w ostatniej...
Bo jest parę różnych faktów, więc możemy je skomentować osobno.
No dobrze, nie, dwaj posłowie odeszli, z, sami odeszli z klubu.
Sami odeszli. Trudno stwierdzić, że kogoś pozbyliśmy, kiedy ktoś sam odchodzi.
Natomiast z Rady Liderów Konfederacji też żeście się...
Po prostu partia wybrała nowe władze.
Po prostu partia wybrała nowe władze, proszę państwa, nikt się nikogo nie pozbywał przecież. To jest szeroki namiot Konfederacji, który przytuli wszystkich po prawej stronie.
Bardzo jesteśmy zainteresowani współpracą z każdym, kto chce tworzyć Konfederację. Natomiast nie każdy był zainteresowany współtworzeniem Konfederacji. Na przykład akt wystartowania wbrew uchwałom i samodzielnego na prezydenta przez Grzegorza Brauna no jest takim politycznym wyjściem z Konfederacji. To, to że sąd partyjny później Grzegorza Brauna za ten czyn z partii usunął, to była kropka nad i. Wiadomo, że jeżeli startuje się przeciwko kandydatowi, którego kampania prezydencka jest już rozwinięta, to jest opuszczenie projektu politycznego. Jeżeli ktoś decyduje się wspierać konkurencyjnego kandydata, to to jest, formalne kwestie są trochę na drugim miejscu względem czynów politycznych w polityce.
Szczerze mówiąc, w Konfederacji...
No pani doskonale to rozumie, śledząc politykę.
Panie, panie marszałku...
Więc twierdzenie, że my się kogoś pozbyliśmy. No ja mediowałem i łagodziłem te nastroje tak długo, jak się tylko dało.
Panie marszałku... Panie marszałku, ale z drugiej strony, może pan łagodził i mediował, z drugiej strony ja od polityków Konfederacji słyszę, uf, w końcu mamy to z głowy. Mamy z głowy Brauna, mamy z głowy Korwina-Mikke z drugiej strony i możemy iść do przodu, budując tę nową prawicę.
Z twarzami, no pan już jest w polityce jakiś czas, jednak z dwadzieścia lat będzie, hmm. pewnie.
Przerwą dwanaście lat poza parlamentem.
Ale jednak od dwudziestu lat. I, i, ale są to twarze młodsze, są to twarze, powiedziałabym, mniej obarczone grzechami przeszłości.
Ja bym nie powiedział y, tym kolegom, którzy odeszli, że oni są obarczeni grzechami z przeszłości. Moim zdaniem po prostu mają trochę inną strategię polityczną i czasem w jednym projekcie mogą funkcjonować, jak się mówi, gra skrzydłami, czyli ludzie, którzy realizują. Moim zdaniem można się różnić na poziomie strategii marketingu politycznego, strategii mhm. tego, kto się jakim tematem interesuje, budowania swojego wizerunku. Natomiast jak strategia polityczna się rozjeżdża, to prędzej czy później się trzeba rozejść. Moim zdaniem nie da się realizować w ramach jednego projektu operacji poszerzenia bazy wyborczej i walczenia o to, żeby być wiodącą siłą na polskiej prawicy i strategii bycia najradykalniejszym ruchem w Polsce czy w Europie politycznym, prawicowym. No po prostu to są dwie trochę różne rzeczy. Ja uważam, że my potrzebujemy zmienić Polskę, a nie być biegunem kontrowersji.
Mhm.
I jakby to nie znaczy, że się czegokolwiek, bo wiem, że towarzyszą zaraz temu oskarżenia, że czegoś tam wyrzeczemy, będziemy, tam niektórzy nas oskarżali o centryzm. Nie wiem, czy mnie można oskarżyć o centryzm, mam nadzieję, że nie. Natomiast chciałbym, żeby wyborcy centrowi nie bali się na nas zagłosować. Uważam, że jesteśmy dobrymi liderami, nadajemy się do tego, żeby nasza pozycja polityczna rosła.
Dziękuję, panie marszałku, bardzo serdecznie. Tak, no rzeczywiście, pana marszałka nie można oskarżyć o centryzm w ogóle, w ogóle, jak całej Konfederacji, w ogóle.
Dziękuję, panie redaktor, dziękuję. Mam nadzieję, że ludzie od Grzegorza Brauna to usłyszą.
Dziękuję.